<clears throat> Siemanko widzowie, kolejne Q&A. Będzie bardzo dużo, będziemy dziś odpowiadać na 15 pytań, bo poprosiłem jednego widza i może drugi odpisze, więc uwierzcie, że będzie ostro. I dzisiaj z okazji 1500, no niestety nie 1500 subów, tylko 1050 subskrypcji mamy Q&A. Mamy Q&A i mam nadzieję, że się spodoba. Zapraszam Was na nutkę widzowie.
O kurde.
I uwierzcie, że będzie fajnie. Zostaw łapeczkę w górę i suba. Pozdrawiam oczywiście Alan Trela i wszystkich z Was.
Kurce? To ostatnio ją widziałem
Życzę Wam dużo zdrówka.
taki miśkowaty.
A my już lecimy. Będzie ciekawie. Dobra, ale będą trzy <coughs> łatwe, a reszta to mega piekielnie trudne. Będzie ostro. <coughs> Pierwsze pytanie z chyba 15. Tak, 15.
A to?
Czy lubisz oglądać Wojana, czy już z niego wyrosłeś? Wyrosłem, no Wojana już nie lubię już. Kiedyś go tam oglądałem, ale mega rzadko.
Kurwa, masz żarcia.
Drugie. Jakie jest twoje marzenie? Mam dużo marzeń i powiem jedno z nich. Polecieć do USA. Moje marzenie jedno z paru, chyba 10. Ale skromny jestem.
Ale kita ma dużo.
To jest polecieć do USA.
Ma pół kicia.
USA.
Molo to dużo nie ma.
Trzecie pytanie. Czy lubisz ludzi z Jędrzejowa? Pokaż mi tam, gdzie jest ten Jędrzejów. Jędrzejów jest pod Kielcami. No nie wiem, jacy tam są w sumie ludzie. Więc powiem, że tak, ale nie wiem, jacy tam są ludzie. Trudne pytania już mamy. Czy Bubu Wiktor jest śmieciem? <clears throat> Czy Bubu Wiktor jest śmieciem? Czwarte pytanie. Ciul widać. Tak. Jestem głupi. Właśnie chciałem, prawie zjadłem kartkę papieru. Nie!
Lecimy dalej. <clears throat> Piąte pytanie. Czemu ja dałem pierwsze? Piąte. Dziesiąte, kurde. Czy masz w planach piosenkę z Multim albo Okim? Nie mam w planach. Nie mam totalnie w planie. W plamie. W plamie? Jak ja mówię dzisiaj? Chwila, bo coś nisko. Nie, nie planuję niestety. <laughs> Czy lubisz sok malinowy? To szóste pytanie. Do wody sobie dolać lubię. <clears throat> Do wody dolać lubię. Ale soku malinowego tak o sobie chyba nie piję nigdy w życiu. <clears throat> Tylko patrzcie, sok malinowy i zalać wodą. No i tak tylko. Siódme pytanie. Co sądzisz o disach sztucznej inteligencji na twój temat? Dis na molokita przez AI. Nie umiem znaleźć. <clears throat> Nie wiem, nie odpowiem na to pytanie, bo nie wiem po prostu. Ósme pytanie. Czy wydasz płytę roku? Niestety nie. Niestety nie. Dziewięć. Czy zagrasz trasę koncertową, w której wyprzedasz cały PGE Narodowy? Nie. <laughs> Nie planuję. Spotkanie planuję, ale nie wiem. <laughs> Dziesiąte pytanie. Co sądzisz o rapowych nutach, które brzmieniem przypominają disco polo? Nienawidzę disco polo. Nienawidzę disco polo. Więc sądzę, że disco polo to gówno dla mnie. Ale oczywiście to jest moja opinia. To jest moja opinia, więc żeby nie było hejtu, to jest po prostu moja opinia. 11. pytanie bardzo was <laughs> chyba zaciekawi. Czy lubisz Skolima? Skolima kojarzę z YouTube'a. Z jakichś tam piosenek. Tak jak oczywiście produkcję Krakow kojarzę. Kojarzę Skolima. Ale Nie za bardzo. Może tak troszeczkę, ale za bardzo nie. Trochę tak lubię, ale nie bardzo. 12. pytanie. <laughs> Czy zrobisz room tour, pokazanie pokoju? Już pokazywałem. I teraz, nawet teraz wam mogę pokazać. Tutaj są drzwi i wejścia. Tutaj mam moje biurko, przy którym nagrywam. O, tutaj mam bluzę, jakieś tam rzeczy. Tutaj mam szafkę. Tutaj mam piłkę, zobaczycie zaraz. Tutaj mam szafkę. O, o, o. I to było na piosence. Uuu. Dwie piłeczki, ale i tak to nic. Dobra. I tutaj jakiś inhalator, bo tutaj mam taką fajną piłę. I tutaj łóżko. I tutaj mam piłkę. <laughs> Więc tak wygląda mój pokój. Tu widzicie wejście. I telefon się wyłączył. 13. pytanie. Ja nie wierzę. Czy kochasz się z kimś? Nie. Nie. No serio nie. 14. pytanie, czyli przedostatnie. Wolisz Drake czy Kendricka Lamara? Żeby nie było hejtu. Proszę was. Ja wolę Drake'a. W sumie tak. Drake. I ostatnie pytanie. Ostatnio. Chwila, muszę jedną rzecz wpisać. Bo nie wiem, co oznacza. W sumie nie wiem, improwizuj, wymyśl coś. <laughs> A, bo tu 15 pytania zabrakło. Okej, spoko. Spoko. Jasne, spoko. Dzięki za pytania. Wymyślę 15. 15 mi się napisało przez... Dobra, więc teraz ostatnie 15 pytanie to...
Kurde, nie wiem, czekaj. Jakby te pytania umiecie tak szybko wymyślać. Szczelmy. O, mam fajne pytanie. Co byś zrobił? Uznajmy, że to widz napisał. Tak będę mówił. Co byś zrobił, gdyby... Poczekaj. Kurde. Co byś zrobił, gdybyś spotkał widza? Gdyby widz do mnie po prostu podszedł i gdyby chciał autograf czy zdjęcie. Chociażby tak nigdy w życiu nie miałem. Zachowuję się jak idiota. W sumie... Co bym zrobił? No bym się zgodził po prostu. Jakbym widza spotkał, no po prostu bym powiedział jasne, masz fotę. Albo i gdybym chciał autograf, to bym się zgodził. I teraz rzecz, którą wam chciałem powiedzieć. Jakby brzmiało pół minuty mojego śpiewania poza kamerą, że nie nagrywam nic, tylko siedzę sobie w salonie albo w pokoju i sobie stwierdzę, że pół minuty sobie czegoś zaśpiewam. To co to by było? Idiotycznie to zabrzmi. Będzie tam słowo spotkanie, ale nie idę po prostu. Daję stoper, bo nie chcę <coughs> aparata wyłączać. Co ja DJ, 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 puszczaj molokitę. <laughs> Hajs albo idę na spotkanie, idę na spotkanie, idę na spotkanie. Spotkanie z fanami będzie lepsze niż dyskoteka albo jakaś impreza. <laughs> Tak mi się coś skojarzyło, bo ja to sobie śpiewałem. Ale według mnie, jakby ktoś był fanem, to spotkanie z miłą chęcią. <laughs> Dobra.
<laughs> Zrobię. Mam nadzieję, że się podobało i zostaw łapeczkę w górę i suba. <clears throat> A my już kończymy i widzimy się chyba jutro na odcinku. Dobra, na razie. <laughs> Nara.